Serdecznie zachęcam Was, żebyście na drodze traktowali wszystkich innych użytkowników przeróżnych pojazdów, jak również pieszych, w taki sposób, jak sami chcielibyście być traktowani, czyli w sposób wyrozumiały, bez agresji. Pamiętajmy o tym, że każdy czasami może się zamyślić, mieć gorszy dzień i bądźmy dla siebie wyrozumiali. Pozdrawiam, Paweł Zatorski.
I po to się zostaje specjalnie strażakiem, po to się uczy grać na trąbce tutaj przyszłości.
Przejście.
To się dla siebie.
Tak, zatrzymuje się. Nie, poczekaj, tam ten, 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 ten.
Zatrzymał się kto? Ten...
Przed przejściem się zatrzymał.
Ale Dzień dobry, Komenda Miejska, Wydział Ruchu Drogowego, sierżant Matejek informuje, że interwencja nagrywana. W związku z działaniami Jestem uprzejmym kierowcą został pan zatrzymany do kontroli. E, Ustąpił pan pierwszeństwa pieszej na ulicy Słowackiego, zatrzymując się przed e, pasami. Także poproszę dokumenty. E, Prawo jazdy, dowód osobisty, dowód rejestracyjny, jeżeli jest.
Staram się być uprzejmym, bo e, nie zawsze można, ale jeżeli wymaga tego sytuacja, to jak najbardziej. Szczególnie jak e, widzę dzieci przy samych pasach próbujących e, się przedostać, to wtedy jak najbardziej p- staram się zatrzymać auto.
Dla kulturalnych, uprzejmych kierowców mamy gadżety od naszych partnerów akcji. To jest zestaw upominków od firmy A C z Białegostoku. To jest zestaw upominków od Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych. Yy, mamy kupon na, dla pana od firmy z Gdyni na wycieraczki.
Fajnie.
To jest również kupon do zespołu szkół samochodowych na bezpłatne sprawdzenie auta. I tu jest zestaw upominków od Burger Kinga między innymi pan otrzymuje. Yy, Odblaski, mamy naklejkę Jestem uprzejmym kierowcą. Można sobie wziąć. Zestaw upominków również od radommoto kropka p l, od naszych partnerów akcji, od Seat Polska.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Życzymy kulturalnej, uprzejmej jazdy i propagowania tego wzorowego zachowania na drodze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No tu jest. Jest, wyraźnie, chyba wyraźnie się zatrzymał pan.
Trzeba być kulturalnym, uprzejmym, po prostu. Lepiej poczekać chwilę, niż później tego żałować, tak?
Dla kulturalnych kierowców mamy gadżety od naszych partnerów akcji. To jest zestaw upominków od firmy A C z Białegostoku. Mamy zestaw upominków od Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych. I tu jest zestaw upominków różnego rodzaju, między innymi na wycieraczki od firmy Oxymon z Gdyni, kupon na darmowe sprawdzenie auta do zespołu szkół samochodowych, upominek od firmy salonu Step, dealera marki Volkswagen, od Seat Polska, od radommoto kropka p l. Życzymy kulturalnej i uprzejmej jazdy i propagowania kultury na drodze. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Może mu się pan zatrzyma, czy nie?
A gdzie tam?
Prze...
Ten? O, ten się zatrzymał.
No ale ten się drugi zatrzymał, tak jest.
Tak, bo jest za bardzo ładnie.
Dlatego możemy pana albo panią poprosić o...
Tak, no. Ale będzie teraz zszokowany i powie, co ja źle zrobiłem?
No, staram się być uprzejmym kierowcą, a kulturę no, pokazuję w ten sposób, że, że, że zatrzymuję się przed przejściem dla pieszych, jeśli ktoś się zbliża. Jeszcze jeśli widzę włączających się do ruchu z, z drogi podporządkowanej, staram się i w miarę możliwości y, udostępnić im wjechanie na tą drogę.
Dla kulturalnych, uprzejmych kierowców mamy gadżety od naszych partnerów akcji.
Dziękuję bardzo.
To jest zestaw, zestaw upominków od firmy A C z Białegostoku, zestaw upominków od Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych.
Mhm.
Tu, y, mamy kupon na wycieraczki y, od firmy Oximo z Gdyni, kupon do zespołu szkół samochodowych na bezpłatne sprawdzenie auta.
Mhm.
Tu jest zestaw upominków y, od radommoto kropka p l, od Ster Polska, Volkswagena, y, salonu Ster w Radomiu.
Stara.
Y, kupon do restauracji Samira na ulicy Malczewskiego, do Burger Kinga również y, pani otrzymuje y, kupon, naklejkę Jestem uprzejmym kierowcą, gadżety od radommoto kropka p l. Życzymy kulturalnej i uprzejmej jazdy i propagowania kultury na drodze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
No, jest.
Mamy?
Mamy, mamy.
No, pieszego widziałem już kilkadziesiąt metrów przed przejściem, więc postanowiłem się z- z- zatrzymać. To jest taki naturalny odruch, odruch, nie potrafię tego za bardzo nawet opisać. To jest po prostu jakoś tak wychodzi naturalnie, tak, no.
Dla kulturalnych kierowców mamy gadżety od naszych partnerów akcji. To jest zestaw kuponików od firmy A C z Białegostoku, od Towarzystwa Ubezpieczeń Wzajemnych, a tu jest zestaw upominków od Seat Polska, od salonu Ster, dealera marki Volkswagen, od marki Oximo na, z Gdyni na y, wycieraczki samochodowe, do zespołu szkół samochodowych, kupon na darmowe sprawdzenie y, auta.
Zakup piór.
Mamy również bilet podwójny do kina Helios na dowolnie wybrany film, seans filmowy z dłuższym takim terminem, do Burger Kinga, kupon.
Ale
I tu jest zestaw upominków między innymi od radommoto kropka p l. Życzymy kulturalnej, uprzejmej jazdy i propagowania kultury na drodze, wzorowego zachowania.
bardzo dziękuję Państwu i wszystkim sponsorom.
I żeby oczywiście ci kierowcy inni odwzajemniali tę kulturę i uprzejmość względem pana. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia życzę.
Dziękuję.
Projektowanie, kredytowanie, kompleksowo.
Drodzy kierowcy, nazywam się Anna Cieślak, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i apeluję do Was, bądźcie dla siebie dobrzy na drogach, myślcie o innych. Nie bójcie się być uśmiechnięci, mili, czujni. Będzie nam łatwiej wszystkim. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
I zachęcam do tego, aby być kulturalnym na drodze, uprzejmym, nie budzić agresji. Zacznijmy to od Radomia, żeby to rozeszło się na całą Polskę, żeby to radomskie było regionem kultury na drodze.